No i siemanko, witajcie w kolejnym filmie. Mamy dzisiaj czwartek. Pogoda nie rozpieszcza, jak widać, słońca nie ma za bardzo. Ale wczoraj kombajny mi tutaj skosiły wieczorem. No i jadę, jest godzina 10:03, już mam jakieś 17 bel zrobione. Pokazuję wilgotność, no do 15 maksymalnie procent. Więc ok. Pole 22 hektary podzielone na takie kwatery. W sumie jest chyba 4 kwatery. No pokosy nie są za duże, bo pszenżycie było skracane, więc nie ma tej słomy dużo, ale zebrać trzeba. No jeżdżę sobie 11 na godzinę, 9-11, zależy jak tam właśnie wygląda pokos. Z pracy się troszkę kurzy, jak widać. No nie było takiej dużej rosy, bo noc była ciepła i też szybciej można było troszkę wyjechać, bo zwykle od 10 nam prasuje, a dzisiaj już tam po 9:35 chyba dokładnie byłem na polu. Fakt, że na początku mi się tam zerwały te sznurki, które powiązałem, 3. Musiałem od nowa tam przeprowadzić je, ale już jest ok i można jechać. No i jak te sznurki 3 się zerwały, no to od razu jedna bela wyszła rozwalona, trzeba było ją przeprasować od nowa. No także co? 4 kwaterki, 3 mniejsze, jedna większa. No to na momencie powinienem trzasnąć. 2,5 godziny myślę na te 22 hektary i będzie zrobione. Miejscami są właśnie takie wymokliska. Oj, trzeba uważać, bo są kolejne zrobione po opryskiwaczu i rozsiewaczu. O, na pierwszej kwaterze jeszcze mi zostało 8 pokosów, akurat 4 kółeczka. I będziemy jechać dalej. No, do presowania trochę jest, żeby tylko była pogoda. Powiem wam, że w tym roku naprawdę z tymi deszczami jest przesada. A dzwonią też do mnie klienci już o zbieranie kamieni. No i mówią, że żniwa już pokończyli 2 tygodnie temu niektórzy. A u nas jeszcze ponad 300 hektarów jest na polach. Także tydzień pracy i byśmy to zrobili. No ale niech będzie najpierw ten tydzień ładnej pogody. To co, widzimy się później. No i dobra, tutaj mam zamknięty temat. Jeszcze został jeden mały kawałeczek tutaj za rowem. I kończymy te 22 hektary. Na ten moment mam zrobione 121 bel. No to może 150, 60, 70 będzie.
Tu trzeba jechać powoli, bo tu doły straszne. Ale więcej myślę, że nie. I będę jechał skończyć to, co mnie nie skończyłem ostatnio w poniedziałek przed burzą. Tam zostało, nie wiem, z 12-13 hektarów. Także tam godzinka, półtorej powinno być zrobione. No i później jeszcze 20 hektarów. Także myślę, że na ten dzisiejszy dzień to już grafik mam zajęty. No i co? Jedziemy z tematem. Prasa uruchomiona. No, wilgotność 13,5 teraz pokazuje. W tym roku już 2896 sztuk zrobione. Także nie ma dramatu. Co, widzimy się pewnie później. Ja sobie objadę ten poprzeczniak na spokojnie, bo trzeba będzie trochę kręcić. Pierwsze pole skończone. No i powiem wam, że zrobiłem, już wam mówię, 169 bel. O, także niecałe 170. W sumie 168, bo jedną musiałem przeprasować, bo mi się rozleciała na początku. No i jadę na kolejne pole, tam to skończyć te 13 czy tam 12 hektarów. Tam myślę, że długo mi nie zejdzie, poprzeczniaki mam zrobione, więc szybko się będzie latać. No także godzina 12:30, 27 stopni dzisiaj mi pokazuje teraz. Jeszcze nie zużyłem nawet po jednej rolce, bo miałem zajechać na bazę i podorzucać po tej zużytej, ale no w takim wypadku jadę dalej. 31 bel mam zrobione, no i jestem na tym kolejnym polu. O, widzę, że jeszcze jedna bela mi się rozleciała, tam gdzieś na początku będę musiał ją poprawić. No dużo tu nie ma. Myślę, że jeszcze z godzinka i objeżdżę to. Zacząłem od tej krótszej strony, tutaj z klina, a później będę miał coraz dłuższe przejazdy. Także tak to wygląda. Wilgotność mi pokazuje od 10 albo nawet od 9 do 15%. Zależy, jak kupa po kombajnie się trafi, no to większa. Jak jest cieńszy pokos, to mniejsza. No wiadomo, jak to na polu. I powoli, powoli jedziemy z tematem. Ciepło się robi, 28 stopni. Więc też fajnie, to wszystko obsycha. No i już przejechali kombajnami na drugie gospodarstwo, także zostało nam ostatnie 300 hektarów i będzie po żniwach. Niech dopisze pogody 5 dni i będzie skoszona na pewno.
Także co, ja jadę i połączę się z wami później. Dobra, jadę tutaj ostatni pokos, reszta musi zostać, bo powiem wam, że zaczęły się trochę grubsze te pokosy, bo tutaj ten dołek to było słabo. No i też wilgotność trochę większa, więc na razie to zostawiam, nie ma ciśnienia. Zrobimy jak będzie suche naprawdę, a nie. W tym roku niestety ciężka walka z tą pogodą, z tymi wilgotnościami, no ale co zrobić? Trzeba robić tam, gdzie jest można robić, żeby było dobrze zrobione. No i jestem na tym trzecim polu. Powiem wam, że jeżdżę cały czas praktycznie 14, gdzie są tylko doły, to zwalniam. No i chłopaki przyjechali za mną zbierać i nie mają co robić za bardzo. Tak słabe pokosy. Kombajn 6-metrowy. Tam z lewej strony to w ogóle prawie nie było słomy. Tutaj się troszkę więcej zaczęło, ale też szału nie ma. 14 można jeździć. No na takiej słomie się niestety nie narobi ilości. No tak jak ostatnio u nas po 9-metrowym robiłem 100 na godzinę, no tutaj jak wyjdzie 40 na godzinę, to będzie ok. 11 hektarów ma kawałek. I jeszcze mam jeden, który ma 7 tutaj niedaleko. No tam pewnie będzie podobnie, także szału nie ma. Ale co zebrać trzeba. Tutaj też żytko było. O, jeszcze z tej strony pola jest tak słabo uprawione, są takie fale. Także masakra. No to co, połączę się z wami później. No i ostatnie 7 pokosów zostało. Dwie przyczepy już załadowane. Po 36 bel. No jeszcze jedna będzie na pewno i się pewnie nie zmieści kilka sztuk. Ale trudno. Około 100 sztuk powinno być z tych 10 hektarów. 11. Więc no jakiegoś tam dramatu nie ma, ale super też nie. No najgorzej, że po małym kombajnie to dużo trzeba zbierać, żeby zebrać. 85 sztuk już mam zrobione. No to około 100 powinno być. Myślę nie więcej. To wam dam już na koniec znać co i jak i będę jechał na te 7 hektarów. Też wam coś tam dogram. No i na tej 11 no brakło sporo do stówy, także lipa. Byłem na tych 7 hektarach. Poprzerastane, po tych deszczach zawilgocone całe od spodu. No nie ma sensu takiego czegoś prasować. Musi być to przegrabione, inaczej nie ma opcji. Także wracam do nas. Już na pewno doschło tamto, także kończę. Te jeszcze 12-13 hektarów, które tam zostało mi z poniedziałku. Pewnie będzie na dzisiaj tyle. Na drugie gospodarstwo jest jakieś 40 minut drogi.
No i chyba już nie będę jechał, no trzeba się będzie ogarnąć po prostu dzisiaj, przedmuchać, nawiązać sznurków i jutro od rana lecieć w tamte rejony. Ostatnie 6 pokosów mi tutaj zostało. No i chyba będzie fajrant na dziś. Chłopaki też już są praktycznie za mną. Może mam przyczepkę przewagi, ale nie więcej. No teraz pojadą, no to akurat skończę i później przyjadą, to zbiorą resztę. I tyle, i fajrant. Później wam podliczę, ile udało mi się zrobić. Ale fajnie tutaj przeschło, pokazuje mi cały czas tak mniej więcej 12, 12,5%, nawet jest 9, 10. Także już doschło to po tych deszczach. No i od jutra myślę na to drugie gospodarstwo od rana uderzyć. Tam 300 hektarów, z czego jest 60 chyba owsa. Owsa pewnie nie będziemy prasować, tylko będzie cięte, więc 240 w sumie do prasowania. No to dobre 3 dni roboty. Jakby pogoda dopisała, to już będzie super. Zamknąć można było temat przynajmniej u nas. Nie wiem, jak tam będzie z kupowaniem słomy, czy jeszcze coś będziemy dokupować. Zobaczymy. No i jestem na bazie. Dzisiaj zrobione 450 sztuk. Także też nie ma dramatu. 18:35. No i co? I pewnie tyle w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym. Myślę, że się nie dmuchnąć dzisiaj, ale zaprawiają tam zboże i nie chcę im tam za bardzo kurzyć. Ale to zobaczymy. Dobra, tyle w odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Cześć.